Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce. Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Jarosław Pasza Jarząbkowski. Witam bardzo serdecznie.
Cześć wszystkim.
Ostatnio rozmawialiśmy po programie, ja bym się nie spodziewał, że takie rzeczy się wydarzą. Naprawdę uważam, że mega słaba zagrywka ze strony twojego rywala.
Słuchaj, ja myślałem, że na początku mnie trolują. Jak przyjeżdżam na konferencję i mówią, że twojego rywala nie będzie, jak wyszedł ze studia, tak nie wrócił do tej pory. Ja mówię, o czym mówicie? No, że nie będzie dzisiaj Krzysztofa. Czemu? No bo w Koszalinie ma obóz przygotowawczy i mówi, że nie będzie tak krążył w to i z powrotem. I mówię, co? I tak było, no. I tak jest.
Zdziwiony byłeś chyba mega, co?
Wiesz, to ja ogólnie podchodzę do tego, wiesz, tam z dystansem, staram się tłumaczyć gdzieś tam Krzyśka, bo cały czas powtarzam, Krzysiek jest gościem z lat 80. lat, miał skoczone 65 walk i może tych zapisków w kontrakcie nigdy nie miał, że na konferencję się przychodzi, jest to obowiązek każdego zawodnika, bo czasem konferencja jest ważniejsza od samego dnia walki, bo tu chodzi o sprzedaż, o wyświetlenia, o nakręcanie do tej walki, o całą oglądalność, więc staram się zaraz gdzieś go tłumaczyć, że on po prostu się tam gdzieś zatrzymał w tych swoich latach, no i po prostu tak ma. Znaczy nie...
A uważasz, czy jest sens go tłumaczyć?
Czy jest sens tłumaczyć? Nie, nie jest sens tłumaczyć, ale ja tam zawsze podchodzę do tego gdzieś tam beczkowo, śmiesznie, po prostu nie dojechał.
No ale on też, nie oszukujmy się, robi źle nie tylko dla siebie, ale i dla ciebie, no bo to wiesz, no to jest też twój pojedynek, tak? A co masz zrobić, jak nie masz rywala na konferencji, na swoim panelu?
Powiem ci, że wiesz, byłem już na kilkunastu konferencjach i to była dla mnie najnudniejsza, najsmutniejsza konferencja kiedykolwiek. Tak siedziałeś sobie, wiedziałeś, że ktoś ci nic nie powie, chciałeś posłuchać, co ma do powiedzenia, chciałeś posłuchać jego głosu trochę, zobaczyć, jak się wypowiada, po ostatnim, wiesz, wyjściu z konferencji, troszkę z nim zamienić jakieś słowo po prostu prywatnie też, nie? Jak się... I nie ma, po prostu nie mogę cały czas tego balonika napompować, bo jak nie konflikt o zmianę formuły, jak nie konflikt o buty, jak nie go nie ma, jak nie wychodzi tak samo z programu, no ciężko powiem wam jakoś tak, niby to nic, ale dla mnie to też jakieś tam znaczenie ma. Staramy się do tego podchodzić śmieszkowo cały czas, no ale w pewnym momencie mówisz, kurde, no nie tak, no nie tak. Mistrz świata to powinien być, wiesz, budzą go, Krzysiek, grajek komputerowy do bicia. On powinien wstawać, zakładać, wiesz, z nie wiadomo z jaką kontuzją, gdzie mam jechać, nie?
No właśnie też mi się tak wydaje, no.
Wychodzi i wiesz, i tutaj bije. A nie, wiesz, takie jakieś akcje, no niepotrzebne.
Musisz podziękować chyba swojemu koledze z maty.
<laughs> Arturowi?
No.
No może dzisiaj też była taka plotka, że Artur się pojawi.
Była, a ty słyszałeś coś o tym? Coś Artur ci mówił na macie, czy nie, że się może pojawić?
Nie, nie. Nie, nic mi nie pojawił, ale ludzie dostają nawet maile, wiadomości na IG, na Twitterze mnie oznaczają, żebym po prostu Artura wziął do narożnika i wezmę to, rozWażę to.
A no, to by było...
Ale muszę mieć zapis w kontrakcie, że jak Krzysiek nie przyjedzie na stadion, to ja dostaję swoją garzę.
No wiesz, jeżeli wyszedł on po telefonie, zobaczyłby go w twoim narożniku, no to ciekawe, czy by zawalczył. No jak takie rzeczy się dzieją, no nie ma go na konferencji, wyszedł z programu.
Nie wiem, ja tyle już w świecie widziałem rzeczy, że mnie już nic nie zaskoczy po prostu, tak? Niektórzy rezygnują z walki, niektórzy po prostu nie przyjeżdżają. Każdy ma swoje jakieś swoje diabełki, koszmary, przemyślenia, więc kto wie.
Mhm. Ty jesteś osobą, która widzę, że ma do tego duży dystans, ale nie wierzę w to, no bo nie oszukujmy się, nie, jakby ktoś ci powiedział, że tak będzie wyglądać, będzie przebiegała ta twoja podróż tutaj z Krzysztofem, no to byś w to nie uwierzył, że tak to będzie wyglądać, co?
Nie ma szans, nie uwierzyłbym w to, powiem ci. Jeszcze wiesz, przychodzę to jest pierwsza moja walka w Federacji Fame.
Mhm.
To sobie wyobrażasz, wiesz, upgrade, tak, super, będzie wszystko usłane, cała ścieżka.
Wszystko było tak pięknie, co nie?
Wszystko było tak pięknie, wiesz, narodowy. Krzysztof Diablo Włodarczyk, przeciwnik, którego ja sobie sam wybrałem po prostu, tak, to nikt mi go nie narzucał. No i po drodze takie perturbacje z tym wszystkim, to nie spodziewałem się.
Ale słuchaj, ty jesteś w ogóle pewny tego, że ta walka twoja się odbędzie?
Ja?
No.
No jestem pewien, że się odbędzie ta walka. No musi, no myślę, że tam trener Okniński chyba już tego nie odpuści tego.
Mm. No bo to by było, no wiesz, już nie wyjść do oktagonu, no to już była chyba totalna kompromitacja.
Nie wiem, no po tych sprintach na plaży, na bosaka już i po wszystkim, myślę, że Krzysiek przebiegnie to na tą walkę już tak daleko to nie pójdzie.
Mhm. No szkoda, bo fajnie też byłoby tutaj dokończyć tą waszą konfrontację z programu, no bo widać było, że no nie macie wspólnego języka.
Nie mamy wspólnego języka, aczkolwiek ta nasza rozmowa dobrze przebiegała, fajnie tam się podobało, nie było stypy, tam jakieś, wiesz, zaczepki, szpileczki, więc myślę, że tutaj też by to fajnie przebiegło.
No tak, oczywiście. Mhm.
Byśmy pogadali, trochę znowu by poszło zaczepki, wiesz, o buty pewnie troszeczkę, o jakieś tam rzeczy inne. Też Kasjo tutaj też mówi, że miał jakieś rzeczy do dodania, z chęcią by jakby Diablo był, też by go tam troszkę pozaczepiał, więc no summa summarum szkoda.
Mhm. Mhm. No zbliża się ten pojedynek, miejmy nadzieję, że się to wszystko wydarzy. Jak ty się czujesz w tym ostatnim tygodniu przed tym pojedynkiem?
Wiesz co, dobrze się czuję, ale aczkolwiek by się takie 4 tygodnie jeszcze przydały, dorobić parę rzeczy.
Nie byłoby co zbierać.
Ale nie, bo myślę, że powiem ci tak, 4 tygodnie bym potrzebował, żeby dorobić jakieś tam rzeczy. Żałuję, że to nie jest trenowane longiem cały czas, te sztuki walki w sumie tylko od walki do walki, jakieś tam epizody. Wiem, na czym stoję, też znam swoje miejsce w szeregu, twardo stąpam po ziemi, tutaj nie wychodzę na dmuchalne, zaraz nie wiadomo co zrobię, tylko po prostu znam realia życiowe i różnie to może być.
Różnie może być, nie?
Ostatnia walka pokazała, jak to wygląda, też tam jakieś tam przeszedłem, nie mogłem tego długo, długo.
A kto by pomyślał przed, nie?
Kto by pomyślał, więc stoję na nogach sztywno, ciężko i znam swoje miejsce w szeregu i w sobota pokażę, co tak naprawdę było potrenowane.
Będziesz chciał mieć jakieś oświadczenie, może nie wiem, jakieś zapewnienie od federacji, że no ta walka się odbędzie, no bo nie oszukujmy się, no to jest taka Dosyć dziwna sytuacja, nie wydarzająca się często na każdej gali, że no tutaj nie pojawia się przeciwnik na panelu swoim na konferencji.
Myślę, że Fame byłoby na tyle uczciwą organizacją, firmą, współpracownikiem, że po prostu nie potrzebuje żadnego oświadczenia, tylko po prostu mi tą garzę wypłacili i byśmy się dogadali na kolejną walkę z innym przeciwnikiem i myślę, tak sobie to wyobrażam.
Ale nie chciałbyś chyba, żeby walka na Narodowym wypadła, co?
Nie chciałbym. Fajne to przeżycie jest, gdzieś tak móc sobie wpisać w CV, że tutaj się walczyło codziennie praktycznie tym mostem, gdzieś się tam przejeżdża do centrum. Widzi się Stadion Narodowy, całą koronę PG Narodowego, więc fajnie mieć to w CV.
Dużo ludzi będzie teraz znowu, bo pamiętam, jak walczyłeś na High League'u, to wtedy za granicą to zrobiło duży boom. Duży tam był zasięg. Ten High League chyba w ogóle miał jeden z najlepszych wyników, chyba razem z Fame'em 14. Myślisz, że teraz będzie podobnie, że sprzeda się dzięki tobie bardzo dużo pay-per-view?
Wiesz co, szczerze mógł bardziej jako pracownik, można powiedzieć, Fejmu, mógłbym bardziej się przyłożyć do tych jakby obowiązków sprzedażowych. Myślę, że tak naprawdę jeszcze tego nie zacząłem robić. I myślę, że w tym tygodniu trzeba to podkręcić, gdzieś tam zacząć to promować nie tylko w Polsce, ale za granicą, bo tam mam tak naprawdę niesamowity potencjał sprzedażowy.
Za granicą, co nie?
To trzeba gdzieś to tam odblokować i promować.
Zbliża się ten pojedynek z Diablo, z byłym mistrzem świata. Jak byś chciał, żeby ten pojedynek przebiegł? Myślisz, że jest szansa znokautować Diablo?
Zawsze jest szansa poddać szczególnie gdzieś tam. Nie chciałbym tylko gdzieś tam zostać trafionym, gdzieś tam, wiesz, głupio mieć te wytyczne, słuchać się całej taktyki, którą mamy. To byłby najgorsze, być znokautowany, myślę. Gdzieś tam flashbacki mi by wróciły, aczkolwiek zostałem uduszony w poprzedniej walce, nie znokautowany.
No właśnie, to nie był knockout.
To nie był knockout, aczkolwiek wiem, co to dostać się mocno w głowę. Też tam niektórzy mnie nie oszczędzali na sparingach, żebym szoku nie dostał na walce. O to też w tym chodziło, taki był zamiar tych sparingów, żeby po prostu przyjmować czasami mocno, żeby po prostu tej paniki nie dostać na walce, więc myślę, że knockout chciałbym, no ale to jest już szczyt marzeń.
Czy po tym wszystkim, co się wydarzyło na tych programach, teraz na konferencji, no pojawiła się ta chęć wewnątrz siebie utrzeć nosa Włodarczykowi.
Wiesz co, oni chyba to robią świadomie i cały czas ten balonik przebijają ze mnie i tak dalej.
Myślisz?
No cały czas powiem ci, że to gdzieś jest chyba świadomie to robią. Ja bardziej jestem człowiekiem takim nakręcającym się, jak widzę kogoś obok siebie, gdzieś tam się przechadza, lubię obserwować swojego przeciwnika, jak się zachowuje, co robi, jakie kroki stawia, wizualizować sobie lubię. No ale niestety, no, nie tym razem.
No to ty może wykręcisz też psikusa i weźmiesz Artura Szpilkę do swojego narożnika.
Kto wie, może i wezmę Artura.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.